Głównym tematem przez cały weekend, jeszcze wczoraj na konferencji prasowej, a pewnie i przez najbliższe dni będzie się to jeszcze toczyło, jak u Adama Bielana doszło do pewnego spotkania. Andrzej Wyrwiński z tym, który no na ustach wszystkich.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Andrzeju. Zatem po kolei, jak często u Adama Bielana spotykają się politycy, o czym rozmawiają, no i co on na to całe zamieszanie?
No zdecydowanie nad polską sceną polityczną też przetacza się potężny front. Zobaczymy, jak to się skończy. Moim Państwa gościem jest Adam Bielan, europoseł Prawa i Sprawiedliwości, a przede wszystkim gospodarz bardzo ważnego spotkania, którym żyje cała Polska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To może zacznijmy od kluczowego pytania. Kto był inicjatorem tego spotkania?
Jeżeli rzeczywiście pan ma rację i cała Polska żyje kolacją, która się u mnie odbyła kilka dni temu, to znaczy, że mamy już prawdziwy sezon ogórkowy, czyli nic wielkiego się w polskiej polityce nie dzieje, bo wydaje mi się, że to jest absolutnie naturalne, że dwóch ważnych polityków, z jednej strony szef największej partii politycznej w Polsce, która wygrała wybory prezydenckie, pan prezes Jarosław Kaczyński, a z drugiej strony formalnie druga osoba w państwie, czyli marszałek Sejmu, spotykają się na kolacji, żeby porozmawiać o tym, co się w Polsce dzieje w taki luźniejszy sposób. Ja już nie pamiętam.
Długo to spotkanie trwało?
Dość długo. Kolacja była umówiona na godzinę 19:00, więc standardowa godzina.
Czyli jednak nie przed północą.
Prostuję. Nie, absolutnie nie. To są wrzutki osób, które chciały sportretować tę kolację jako coś ekstraordynaryjnego i coś negatywnego. Kolacja była umówiona na godzinę 19, wtedy przyjechał pan prezes, pan marszałek od początku mówił, że będzie nieco spóźniony ze względu na swoje obowiązki na północy kraju, był zdaje się wtedy w Gdańsku i jak tylko wylądował w Warszawie, to dojechał około 21:30. No i pan marszałek, o czym już zresztą mówił, ze względu na obowiązki rodzinne, przed północą musiał wyjść.
Rozumiem, że jeszcze był Michał Kamiński, tak? W sumie czterech polityków, jeden stół. Co na stole?
Był pan marszałek Senatu, wicemarszałek Senatu Michał Kamiński i była moja żona, więc pięcioro gości i ona głównie gotowała, ja starałem się pomóc. Dania mięsne, tradycyjne polskie, ale również kuchnia bezmięsna, bo jeden z gości nie jada mięsa, jest wegetarianinem, więc tak, żeby wszyscy czuli się komfortowo, były również dania jarskie.
Najciekawsze jest to, co było jednak w tym politycznym menu. Czy rozmawialiście o obaleniu rządu Donalda Tuska, o utworzeniu rządu tymczasowego z nowym premierem Szymonem Hołownią?
Ja już mówiłem o tym, chociaż nie wszyscy w to wiedzą. Jeden z gości przyniósł książkę wydaną już 2 lata temu, świetnego brytyjskiego historyka. Polecam wszystkim, którzy jeszcze nie czytali, Książka Baderwika Światło i płomień o upadku I Rzeczpospolitej. On opisuje czas od 1733 roku do 1795 roku. Jako historyk, nie Polak, patrzy z zewnątrz i diagnozuje, dlaczego jego zdaniem Pierwsza Rzeczpospolita upadła. I rozmawialiśmy o tym, czy ponieważ wszyscy uczestnicy interesują się historią, znają dobrze ten okres historii, czy widać pewne analogie tamtego czasu do sytuacji obecnej. Wiemy, że nasza sytuacja geopolityczna się bardzo komplikuje. Mówię o tym dlatego, żeby pokazać, że to była rozmowa bardziej o kwestiach geopolitycznych, metapolitycznych, a nie o superbieżącej polityce. Pan marszałek Sejmu już wcześniej zdecydował o zwołaniu Zgromadzenia Narodowego, więc ten temat też nie musiał być jakoś szeroko rozmawiany. Jeśli chodzi o rządy w Polsce, to trwa obecna koalicja. Wiemy, że ona
No ale konkretnie, bo czy była taka propozycja ze strony prezesa Prawa i Sprawiedliwości?
przynosi.
Bądźmy szczerzy, sytuacja w koalicji jest napięta, widać pęknięcia, widać dyskusje. Właściwie koalicjanci atakują się, jakby nie tworzyli koalicji. Idealny moment dla was, nie wierzę, że nie chcecie wykorzystać tej sytuacji.
My mówiliśmy o tych rzeczach publicznie. Mówiliśmy po wyborach parlamentarnych o tym, że jesteśmy gotowi utworzyć rząd z Polskim Stronnictwem Ludowym i z Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem jako premierem. Ta propozycja ze strony PSL-u została wtedy odrzucona i mówiliśmy po wyborach prezydenckich, które naszym zdaniem były referendum na temat rządu, które to rząd przegrał. Wiemy, że Donald Tusk był bardzo mocno zaangażowany w kampanię prezydencką, rzucił swój autorytet i musi wyciągać wnioski z błędów, które popełnił i z oceny Polaków tego rządu. Wiemy, że sondaże nawet ośrodków rządowych, takich jak CBOS, pokazują rekordowy wzrost przeciwników tego rządu. I dlatego po wyborach prezydenckich pan prezes Jarosław Kaczyński mówił również o koncepcji rządu technicznego i te propozycje padały publicznie, one nie musiały być składane w żaden tajny sposób.
A jak odpowiedział na tę propozycję marszałek Hołownia?
No, odpowiedzią zarówno PSL-u, jak i Polski 2050 było głosowanie w Sejmie nad wotum zaufania dla Donalda Tuska. Wiemy, że ten wniosek premier Tusk złożył tak bardzo szybko po wyborach, myślę, żeby zaskoczyć swoich partnerów. I to głosowanie wygrał. W tej chwili koalicję czekają bardzo trudne negocjacje dotyczące rekonstrukcji rządu, składu personalnego nowego rządu. Bo jak dotąd przez ponad 5 tygodni od wyborów prezydenckich jedyny wniosek, który wyciągnął Donald Tusk z porażki, to powołanie bardzo niedobrego ministra odpowiedzialnego za klęskę polskiej prezydencji przez ostatnie 6 miesięcy na funkcję rzecznika rządu. To jest jedyne, co się w tym rządzie zmieniło.
Szymon Hołownia jest równie krytyczny, jeśli chodzi o te ostatnich 5 tygodni?
Ja nie mam żadnego upoważnienia, żeby wypowiadać się w imieniu pana marszałka Hołowni. On dość regularnie odbywa konferencje prasowe, spotkania.
No ale skoro chce rozmawiać z opozycją, to chyba nie jest zadowolony z tego, co się dzieje w jego rządzie.
Szymon Hołownia tworzył projekt, który chyba nie bez powodu nazywał się Trzecią Drogą. Trzecia droga to jest droga inna niż droga z jednej strony Platformy, a z drugiej strony Prawa i Sprawiedliwości. Żeby być trzecią drogą, trzeba mieć zdolności przynajmniej rozmowy, jeżeli nie koalicyjne, z oboma tymi ugrupowaniami. I tak też rozumiem to, co mówi w tej chwili pan marszałek Hołownia publicznie.
Wy wygraliście ostatnie wybory parlamentarne, o którym nie wszyscy pamiętają, ale tej zdolności nie mieliście. Czy prezes Jarosław Kaczyński przeprosił się, że tak powiem, z tą wizją, że albo sam, albo z nikim i jest gotów teraz budować rząd koalicyjny?
Ja myślę, że jeżeli spojrzymy na najnowszą historię Polski po 1989 roku, to nikt nie zawarł tylu koalicji jak prezes Jarosław Kaczyński. No, całkiem niedawno w mediach pojawiły się słowa Leszka Millera o tym, jak w 1989 roku wszedł do niego jeszcze do KC PZPR Jarosław Kaczyński oświadczył mu, że obali rząd komunistów, tworząc koalicję z ZSL-em i SD. To był pierwsza udana koalicja, którą stworzył Jarosław Kaczyński. Tych koalicji później w latach 90. i 2000 było jeszcze bardzo wiele, więc to jest absolutnie fałszywy mit, że Jarosław Kaczyński nie potrafi budować koalicji, ale oczywiście w tym cały jest ambaras, żeby dwoje chciało naraz.
A będą chcieli jeszcze przed wyborami? No mamy do kolejnej kampanii, czy do kolejnego rozstrzygnięcia parlamentarnego 2 lata. Pana zdaniem jest szansa na to, po tej rozmowie, żeby wcześniej jednak powstała inna koalicja?
Ja mam oczywiście swoje przemyślenia, ale <laughs> zachowam je dla siebie, dlatego że nie chcę być nieuprzejmy wobec moich gości.
Ale proszę się z nimi podzielić. Ja jestem bardzo ciekaw.
Na pewno nie mam żadnego upoważnienia, żeby się wypowiadać w imieniu pana marszałka Hołowni.
To miało być drugie spotkanie. Kiedy było pierwsze? Wiemy tylko tyle, że po drugiej turze wyborów. Też u pana?
Nie pamiętam w tej chwili dokładnej daty. Ja staram się o tym nie mówić ze względu na to, że jako gospodarz jestem związany dyskrecją. Zresztą rozbawiło mnie, jak wczoraj wieczorem przeczytałem wypowiedzi jednego z liderów obecnej koalicji rządowej, który krytykował kolację z Jarosławem Kaczyńskim wieczorem. No sam doskonale pamiętam, jak był u mnie w domu na kolacji z Jarosławem Kaczyńskim, więc niektórzy politycy no, grzeszą, potężnie grzeszą hipokryzją. Oczywiście jego nazwiska nie będę ujawniał publicznie.
Ja łączę kropki, czyli była jeszcze jedna kolacja u pana i też z prezesem Kaczyńskim i z marszałkiem Hołownią, tak?
Nie, ja mówię w tej chwili o kimś zupełnie innym, kto krytykował marszałka Hołownię za to, że był na kolacji z Jarosławem Kaczyńskim u mnie, podczas gdy kilka lat temu robił dokładnie to samo. No ale to nie była kolacja, pierwsze spotkanie było w ciągu dnia w formie, można powiedzieć, lunchu.
A jak było z tą pierwszą kolacją?
No i znowu mogę odesłać tylko do pana marszałka Hołowni, on o tym mówił wczoraj publicznie, więc ja mogę tylko potwierdzić jego słowa, bo nie kłamie.
A jeśli chodzi o polityków PSL-u Władysława Kosiniaka-Kamysza. No były też takie informacje, że spotyka się z wami, tak to z tymi spotkaniami?
Panie rektorze, <laughs> ja nie będę w tej chwili odpowiadał, z kim się spotykamy, szczególnie w przypadku osób, które mogą sobie tego nie życzyć. To, co w tej sprawie jest bulwersujące, to fakt, że jestem o tym absolutnie przekonany i mam na to bardzo wiele poszlak, żeby nie powiedzieć mocniej, że to Donald Tusk ujawnił paparazzi faktu należącego do koncernu Axel Springer, fakt, że to spotkanie się odbywa, a mógł to wiedzieć oczywiście tylko i wyłącznie ze strony SOP-u. I tak jak szanuję pracę oficerów SOP-u, którzy z narażeniem życia, zdrowia chronią najważniejsze osoby w państwie, tak fakt, że informacje, które oni przekazują drogą służbową, później są wykorzystywane przez polityków do de facto inwigilowania i szkodzenia konkurentom politycznym, jest czymś absolutnie skandalicznym i w polskiej polityce to się nie zdarzało.
A i zdarzało się. Ja pamiętam, jak Kazimierz Marcinkiewicz pojechał do Sopotu spotkać się z Donaldem Tuskiem i chwilę później premierem już nie był.
Tak, ale
Zapytam, czy to oznacza, że Szymon Hołownia za chwilę wyleci z koalicji, pana zdaniem?
myślę, że Kazimierz Marcinkiewicz został odwołany z wielu innych powodów niż to spotkanie i ono też nie było, przeciek z tego spotkania nastąpił z SOP-u, bo Kazimierz Marcinkiewicz wtedy specjalnie tego nie ukrywał. Natomiast tutaj ten przeciek nastąpił ze służb, które mają przede wszystkim zadanie chronić najważniejsze osoby w państwie i to jest kolejne złamanie standardów przez Tuska i to też pokazuje, jaki jest dzisiaj poziom zaufania między liderami partii tworzących koalicję rządową. Jeżeli oni sobie nie ufają, śledzą się wzajemnie, inwigilują, przeciekają informacje do mediów, żeby sobie zaszkodzić, to pokazuje, że te relacje są już bardzo, bardzo złe.
Jakie są warunki takiej koalicji, takiego rządu technicznego? Po pierwsze, rozumiem, że stanowiska, bylibyście gotowi zrezygnować z funkcji premiera na rzecz powołania takiego rządu tymczasowego, nie wiem, z Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem czy Szymonem Hołownią na czele Rady Ministrów?
Panie rektorze, ja bardzo cenię Polsat News, ale proszę wybaczyć, nie będę za pomocą państwa stacji negocjować z kimkolwiek innym, nie mam tego upoważnienia i byłoby to bardzo nieeleganckie.
To program zapytam w takim razie.
Prezes Jarosław Kaczyński mówił na konferencji prasowej, na briefingu w niedzielę, że my patrzymy bardzo realistycznie na sytuację w Polsce. Obecnie rząd ma wciąż większość. Mówię to z ubolewaniem, bo uważam, że ten premier jest bardzo złym premierem, najgorszym po 1989 roku. Szkodzi Polsce, im wcześniej odejdzie, tym lepiej. Stracił poparcie społeczne, stracił mandat społeczny. No ale dopóki ma większość w Sejmie, to rządzi. To już jest pytanie do PSL-u, do Polski 2050, czy oni są gotowi tę koalicję opuścić. Wiemy z oficjalnych wypowiedzi, że nie. Ja przewiduję, że jesienią będzie potężny kryzys w tej koalicji, jeżeli nie dojdzie do jakichś zasadniczych zmian, nie dojdzie do zmiany premiera. Chociaż ja nie widzę, szczerze mówiąc, z Platformy nikogo, kto byłby lepszym premierem od Tuska, czy mniej złym premierem od Tuska, to ten kryzys nas czeka. My mamy największy klub w Sejmie, jesteśmy partią, która cieszy się największym poparciem społecznym, wygraliśmy wybory prezydenckie i jesteśmy gotowi współpracować z każdym, kto jest gotowy pracować dla dobra Polski.
No nie rozmawiajmy o nazwiskach, porozmawiajmy o tym, co może łączyć Prawo i Sprawiedliwość z Trzecią Drogą, z PSL-em, gdzie są te magnesy, które was przyciągają, programowe.
Myślę, że gdy rozmawiamy na spokojnie to widać wyraźnie, że w wielu kwestiach dotyczących geopolityki, choćby relacji ze Stanami Zjednoczonymi, mamy bardzo podobne podejście. My dzisiaj mamy premiera, który nie ma żadnych relacji z amerykańskim prezydentem. To się zdarzyło po raz pierwszy od 1989 roku. Tusk zagonił się w kozi róg, obrażając, fałszywie oskarżając Donalda Tuska o współpracę z rosyjskimi służbami specjalnymi, przepraszając go za to. Dzisiaj stoi na czele rządu, który nie może się z amerykańską administracją w żaden sposób układać, kontaktować, a przecież bardzo wiele rzeczy się dzieje w dziedzinie naszego bezpieczeństwa. Mamy wojnę za miedzą na Ukrainie, mamy coraz bardziej napięte relacje handlowe między Stanami Zjednoczonymi a Unią Europejską i polski premier nie może chwycić za słuchawkę, zadzwonić do amerykańskiego prezydenta, czy wręcz pojechać do Waszyngtonu. Robią to wszyscy inni liderzy naszego regionu. My jesteśmy zdani tylko na dobre relacje prezydenta odchodzącego i prezydenta elekta, ale to jest wciąż mało, bo wiemy, że rząd ma do odegrania olbrzymią rolę również w relacjach bilateralnych ze Stanami Zjednoczonymi. I o tym też rozmawialiśmy z naszymi kolegami. Mówił o tym w swoim oświadczeniu pan marszałek Szymon Hołownia. Myślę, że on dostrzega ten problem.
Mówi pan, że jesienią będzie przeciążenie w tym rządzie. Zakładam, że to będzie się jakoś wiązało z nowym prezydentem. Spodziewa się pan tutaj kolejnych ostrych frontów politycznych przechodzących przez polską scenę polityczną?
Ja będę musiał powoli lecieć, bo zaraz mamy konferencję prasową. Ja się spodziewam z tym, że pan prezydent elekt będzie realizować swój program, dla którego dostał poparcie ponad 10 milionów Polaków. Karol Nawrocki zdobył najwyższe poparcie w wyborach prezydenckich od 90 roku. Żaden prezydent, żaden kandydat startujący w wyborach nie zdobył aż tak dużego poparcia w ciągu ostatnich 35 lat, więc ma potężny mandat, żeby realizować to, co obiecał Polakom.
Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Moim państwa gościem był Adam Bielan, gospodarz spotkania, którym żyje teraz cała Polska.